Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku o zdrowiu kobiet bez tabu. Dziękuję Wam bardzo za lajki, za komentarze, za pytania. Dziś parę słów o zaburzeniach miesiączkowania i co może być ich przyczyną i kiedy należy się rzeczywiście zgłosić do ginekologa. Mam nadzieję, że ten kolejny materiał, który dzisiaj Wam przedstawię, będzie również Wam się podobał. Standardowo przyjmuje się, że długość fizjologicznego cyklu powinna trwać około 28 dni, plus minus 2-3 dni. Tak naprawdę ten rozrzut jest dość indywidualny i oczywiście są panie, które mają cykle regularne co 33 czy co 34 dni i panie, które mają cykle krótsze, cykle 23 czy 22-dniowe. I jest to fizjologia, i jest to cecha osobnicza danej pani i w takich cyklach przesuwa się troszeczkę owulacja, więc planując ciążę, jeżeli mamy krótszy cykl, to owulacja występuje wcześniej, jeżeli mamy dłuższy, regularny cykl, to owulacja występuje później. Dlatego jeżeli ginekolog pyta się Was, panie, czy miesiączki są regularne i pada odpowiedź, cykle mam nieregularne, bo mam co 31 dni. Nie, to są, macie, panie, cykle regularne, tyle że one są dłuższe i to jest wasza cecha osobista, własna, osobnicza. Co może być faktycznie przyczyną niepokoju i co powinno skłonić do wizyty u ginekologa? Odstępstwa od cyklu, które zaczynają się pojawiać coraz częściej, bo jeżeli zdarzy się pojedynczy epizod taki, gdzie miesiączka przesunie się o 2 tygodnie, czy skróci się i krwawienie wystąpi wcześniej, to taka sytuacja ma prawo się zdarzyć. Przyjmując, że kobieta ma 12-13 miesiączek w ciągu roku, jedna taka miesiączka ma prawo być przesunięta, ma prawo być zaburzona. Natomiast jeżeli kolejne krwawienia również są przesunięte, również są zaburzone, to w tym momencie należy zgłosić się do ginekologa. Jeżeli pojawiają się nadmierne krwawienia miesiączkowe, krwotok, pojawiają się duże ilości skrzepów, pojawia się duży dyskomfort związany z obfitością krwawień miesiączkowych, to przyczyn może być tutaj kilka. Może być mięśniak macicy, mogą być zmiany w obrębie błony śluzowej macicy. Tutaj odsyłam do materiału o polipach narządu rodnego, bo mogą być taką przyczyną polipy błony śluzowej macicy. Może być rozrost endometrium, czyli sytuacja, kiedy błona śluzowa macicy przerasta, staje się bardzo gruba.
I tu przyczyną mogą być zaburzenia hormonalne dotyczące hormonów płciowych i również zaburzenia dotyczące hormonów tarczycy. Przyczyną obfitych krwawień miesiączkowych może być też endometrioza, zwłaszcza jeżeli dołącza się do tego ból w podbrzuszu. Może być przyczyną zapalenie błony śluzowej macicy. Tutaj uczulam na tą sytuację panie, które mają założone wkładki antykoncepcyjne miedziane. Przyczyną obfitych krwawień miesiączkowych mogą być zaburzenia hematologiczne, jak na przykład choroba von Willebranda, przy czym wtedy te obfite krwawienia miesiączkowe pojawiają się od samego początku, od menarche. Skąpe i krótkie miesiączki, to jakby drugi biegun spektrum zaburzeń miesiączkowania, to jest sytuacja, kiedy te miesiączki występują okresowo w nieprawidłowo małej ilości, jeżeli to jest dosłownie kilka kropeczek na podpasce i łączy się zwłaszcza z tym ból. I tu przyczyną może być niedrożność szyjki macicy. U kobiet, które mają twardą, spoistą szyjkę macicy i kanał szyjki jest bardzo wąski, może dochodzić do miesiączkowania wstecznego i może się niewielka ilość krwi, a czasami nawet duża ilość krwi w przypadku zarośnięcia szyjki macicy przedostawać się do jamy brzusznej i może być również przyczyną później endometriozy. Dlatego, drogie panie, taka sytuacja, która pojawia się od samego początku, od pierwszej miesiączki, od menarche, powinna być również powodem do zgłoszenia się do lekarza ginekologa. Skąpe miesiączki mogą również wystąpić w sytuacji, kiedy jama macicy zarasta, kiedy mamy tak zwany zespół Ashermana. Również odsyłam do materiału dotyczącego problemów z miesiączkowaniem, który opublikowałem już jakiś czas temu. Jeżeli mamy sytuację, kiedy po porodzie było wykonane łyżeczkowanie z powodu pozostawienia resztek łożyska bądź też błon płodowych i po odstawieniu karmienia miesiączki nie wracają w takiej obfitości, jak było wcześniej, bądź też są bardzo skąpe, zgłoście się, drogie panie, do lekarza ginekologa. Tutaj potrzebne jest wykonanie badania ultrasonograficznego, czasami histeroskopii, żeby wykluczyć obecność zrostów wewnątrzmacicznych, zarośnięcie jamy macicy, ponieważ może być to przyczyną nie tylko skąpych miesiączek, ale może być przyczyną trudności w zajściu w kolejną ciążę. Kolejna sytuacja, zbyt częste miesiączki, kiedy cykl skraca się poniżej 21 dni. I tutaj przyczyną mogą być zaburzenia hormonalne dotyczące hormonów płciowych, hormonów tarczycy, niewydolność fazy lutealnej, zaburzenia jajeczkowania, częste krwawienia bezowulacyjne, czyli mamy sytuację, kiedy nie ma jajeczkowania i ta błona śluzowa skrwawia się wcześniej. Jeżeli mamy miesiączki rzadkie, a więc cykle są wydłużone powyżej 35 dni, co Zdarza się bardzo często w zespole policystycznych jajników i w hiperprolaktynemii. Odsyłam do materiałów, które już opublikowałem na YouTubie na ten temat. To są sytuacje, które również wymagają diagnostyki i wymagają często leczenia, wymagają podawania preparatów hormonalnych. Chodzi o to, żeby uniknąć rozrostów błony śluzowej macicy. Jeżeli mamy brak miesiączki powyżej 6 miesięcy, czyli mamy wtórny brak miesiączki, to jest sytuacja, która u młodej kobiety zwłaszcza wymaga uwagi i wymaga diagnostyki. Uczulam tutaj na tą sytuację wszystkie panie, które bardzo intensywnie ćwiczą, które odchudzają się, ponieważ pojawienie się rzadkich miesiączek i wtórnego braku miesiączki jest sygnałem, że przesadziłyście. Skrajnym takim przypadkiem jest jadłowstręt psychiczny, anoreksja. I tutaj u tych pań powrót do regularnego rytmu krwawień miesiączkowych, powrót do cykli owulacyjnych może zająć wiele miesięcy i wymaga cierpliwości i wielomiesięcznego leczenia hormonalnego. Przyczyną braku miesiączkowania również może być, tak jak w poprzedniej sytuacji przy skąpych miesiączkach, zarośnięcie jamy macicy. Może być to również objaw przedwczesnego przekwitania, przedwczesnej niewydolności jajników, bo tak obecnie jest nomenklatura i tu odsyłam do materiału o przedwczesnym wypadaniu czynności jajnika czy przedwczesnej niewydolności jajnika, jak obecnie określamy tą sytuację. Jeżeli pojawiają się krwawienia pomiędzy cyklami, pojawiają się krwawienia w odstępach między prawidłową miesiączką, to mogą być to sytuacje związane z zaburzeniami na szyjce macicy. Może być to bardzo wczesny objaw dysplazji szyjki macicy i tutaj odsyłam do materiału na temat profilaktyki raka szyjki macicy. Drogie panie, nie lekceważcie sobie regularnego wykonywania cytologii. Niedawno trafiła do nas pani na oddział lat 34, niebadana, 4 lata, rak szyjki macicy kwitnący. Ta kobieta była do uratowania, gdyby tą zmianę wykryto wcześniej. Przyczyną plamień, krwawień, brudzeń w połowie cyklu może być również blizna na macicy, która związana jest z przebytym cięciem cesarskim. To jest akurat sytuacja, która jest głównie problemem, nazwijmy to higienicznym, bo jest to upierdliwe krwawienie, które powoduje dyskomfort. Te sytuacje możemy korygować leczeniem hormonalnym, możemy założyć wkładkę hormonalną antykoncepcyjną. W skrajnych przypadkach wykonujemy korektę chirurgiczną tego istmocele. Przy czym to jest dość rzadko w tej chwili jeszcze wykonywana operacja. Natomiast w mojej ocenie wraz ze wzrostem odsetka cięć cesarskich sytuacja, która będzie się pojawiała coraz częściej i będziemy te operacje wykonywać również coraz częściej. Jakimi narzędziami dysponują ginekolodzy i czego możecie się spodziewać na wizycie? Po pierwsze, przygotujcie się, drogie panie, na wywiad, który będziemy my, lekarze, zbierać. A więc będziemy się pytać o odstępy między miesiączkami, o długość cyklu, kiedy występują krwawienia w trakcie cyklu, jaki jest charakter miesiączek, jak długo trwają, czy wymagają kilkunastu podpasek do wymiany w ciągu miesiączki, kiedy występuje ból, jaki ma charakter. Wykonujemy badanie ultrasonograficzne w każdej takiej sytuacji, badanie przezpochwowe, a u pań, które nie podjęły współżycia, badanie głowicą przezbrzuszną, dlatego jeżeli zgłasza się do nas młoda dziewczyna, nastolatka, która nie rozpoczęła jeszcze współżycia, to prosimy o zgłoszenie się z pełnym pęcherzem, bo zawsze można, jeżeli będzie taka potrzeba, opróżnić pęcherz w toalecie, która jest w tej chwili obowiązkowo przy każdym gabinecie ginekologicznym. Wykonujemy badania ultrasonograficzne przezpochwowe, przezbrzuszne. Wykonujemy czasami w skrajnych przypadkach rezonans magnetyczny. To w zasadzie byłoby tyle, jeśli chodzi o arsenał diagnostyczny. Natomiast postępowanie lecznicze zależy od tego, co znajdziemy. Czy to będzie mięśniak, czy to będzie polip, czy to będą zmiany czynnościowe, hormonalne. W zależności od tego, co lekarz znajdzie, dobierze dla Was odpowiednią terapię. Mam nadzieję, że przybliżyłem trochę Wam tą kwestię. Jeżeli materiał się Wam podobał, komentujcie, zadawajcie pytania, podzielcie się ze znajomymi. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym materiale.